Pięć minut po godzinie ósmej.
Radio Kaszëbë.
Czas.
Cuda się zdarzają i chochliki.
Oczywiście. Trwa okres rozliczania półtora procenta podatku. Puckie Hospicjum wystartowało z kampanią nieśmiertelne słowa kropka p l. Gościem Dzień Dobry Kaszuby jest dziś Anna Jochim-Labuda, dyrektor Puckiego Hospicjum. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, pani Aniu, na początek jak się jechało, bo warunki, oj, fatalne ponoć.
Warunki są trudne i mam wrażenie, że wszyscy panowie chyba ruszyli po goździki do sklepu.
Mhm. I to, i to przeszkodziło wam, paniom.
I prze- przeszkodziło nam w takiej sprawnej jeździe, ale po drodze byłam taka szczęśliwa, bo stworzyliśmy korytarz życia i poszło to bardzo sprawnie, więc w Dzień Kobiet myślę, że wszyscy spisaliśmy się na medal.
No to chwała im za to.
Zanim zaczniemy, Aniu, wszystkiego dobrego z okazji Dnia Kobiet.
Mhm.
My to sobie możemy...
Nawzajem.
Rafał, może się dołączysz, kolego?
Ale panu też życzymy dobrego dnia.
Dziękuję bardzo. Czuję się taki wyróżniony, ale ja już składałem życzenia, ale pani Aniu, wszystkiego dobrego rzeczywiście z okazji Dnia Kobiet.
Oczywiście.
Dużo siły przede wszystkim, bo wam kobietom potrzeba, jakby nie było. Dużo szczęścia, zdrowia, bo resztę sobie można kupić.
No pewnie tak, ale jeżeli myślimy o miłości, o uwadze, o czułości, to z tym kupieniem może być dość trudno.
Dlaczego warto przekazać półtora procenta podatku? Bo w tym roku jest inaczej niż w ubiegłych latach, Rafał.
Zmieniły się zasady przekazywania podatku w trakcie rozliczenia rocznego, ale mamy nadzieję, że to bardzo nam nie przeszkodzi w zbiórce pieniędzy, które są konieczne do zachowania ciągłości pracy naszego hospicjum, ale też i umożliwi nam prowadzenie działań edukacyjnych, które w ramach działań statutowych od początku prowadzimy. Zachęcamy wszystkich Państwa, tych, którzy jeszcze do tej pory nie dokonali wyboru, żeby jednak wpisali K R S Puckiego Hospicjum i przekazali nam półtora procent, a my możemy obiecać tyle, że będziemy się troszczyć o najciężej chorych, o tych, którzy towarzyszą im, ale też będziemy budować świadomość w tematach niezwykle ważnych, trudnych, tematach końca życia. To, co robimy już od wielu, wielu lat.
Wpływy z tak zwanego jednego procenta z zeszłych lat w poprzednich latach pozwalały tam pokryć w waszym hospicjum nawet jedną piątą kosztu opieki nad termalnie chorymi. To ogromne wsparcie, zwłaszcza gdy, gdy kontrakt z N F Z nie pokrywa już nawet połowy teraz zapotrzebowania, teraz półtora procenta. Pani Anno, na co przeznaczacie te środki?
Chciałabym, żebyśmy wszyscy mieli taką jasność w sytuacji, że rzeczywiście Narodowy Fundusz Zdrowia kontraktuje z nami usługi. Bardzo się cieszymy, bo w tym roku w styczniu rozpoczął się kolejny pięcioletni okres trwania umowy z Narodowym Funduszem Zdrowia. Ale są to środki, które przeznaczane są na porady medyczne, lekarskie, pielęgniarskie, na zastrzyki, na zakup koniecznego sprzętu pomocniczego. Ale całą dużą taką pracę musimy wykonać z własnych środków.
Chcielibyśmy, żeby ten standard, który kontraktujemy z Narodowym Funduszem Zdrowia, był tym minimalnym, a od wielu lat pracujemy nad standardem plus, więc te wszystkie środki, które pozyskujemy, one pozwalają nam na dodatkowe godziny psychologa, na większą liczbę porad pielęgniarskich, na gotowość lekarza do tego, żeby reagować bez względu na porę dnia czy nocy. Ale to też pozwala nam wydawać na przykład raport albo czerwoną teczkę, uruchamiać nieśmiertelne słowa, które dodają nam życia. Więc zachęcam Państwa do tego, żeby wspierać nas na różne sposoby, bo bardzo tego potrzebujemy. Mamy wyliczenia, które pokazują, że środki, które w takiej regularnej umowie otrzymujemy, one wystarczają na pokrycie tylko połowy naszych wydatków. Więc widzicie Państwo, jak, jak dużo wsparcia potrzebujemy.
Ale jest to jakiś zastrzyk gotówki.
Proszę Państwa, to jest ogromny dla nas zastrzyk, to jest regularna pomoc, na którą liczymy, której oczekujemy i którą planujemy do wydania w kolejnym roku. Mamy nadzieję, że Państwo również w tym roku nam pomożecie i mamy konkretne plany. Jak Państwo pamiętacie, w ubiegłym roku przy pomocy, przy wsparciu darczyńców i zbiórek, ale też i środków z jednego procenta wykonaliśmy ogromny ogród, który dzisiaj jest zaśnieżony i pacjenci marzą o tym, żeby leci, lepić w nim bałwana. Ale pojawiają się takie bieżące sprawy, jak w każdym domu, czy to remont dachu, czy adaptacja pewnych pomieszczeń. Proszę sobie wyobrazić, że w naszym domu, nasz dom nie zasypia. Ciągle w nim chodzą, pracują osoby, które tam mieszkają, ale też i ci, którzy im pomagają. Towarzyszą im bliscy, więc dwadzieścia cztery godziny na dobę w naszym domu, wbrew pozorom tętni życie, a to sprawia, że te koszty jednak są spore.
Wsparcie dajecie bezpłatnie?
Oczywiście wszyscy pacjenci, którzy korzystają z naszej pomocy, zarówno hospicjum domowego, ci, którzy mieszkają w hospicjum stacjonarnym, jak i ci, którzy przyjeżdżają do nas do poradni medycyny paliatywnej, żeby spotkać się z całym zespołem ekspertów, korzystają z tej opieki absolutnie nieodpłatnie, ale mamy jeszcze rzeszę osób, które również w sposób nieodpłatny otrzymują od nas pomoc. To są uczestnicy Pomorskiej Grupy Wsparcia, uczestnicy wsparcia, y, y, którą otrzymują żałobnicy, ale też i dzieci osierocone, y, te, które straciły jednego z rodziców, y, który był pod naszą opieką, bądź też odszedł nie będący pacjentem hospicyjnym. Myślę, że to ważne, żebyśmy pamiętali o tym, że grupa wsparcia dla osób w żałobie, ale też i dzieci, to są grupy otwarte, więc pomagamy wszystkim tym, którzy w okolicy cierpią z powodu straty kogoś bliskiego. Do tego potrzebujemy Państwa pieniędzy.
Ja wiem, bo kilka razy się spotykaliśmy, opowiadaliście Państwo o tym, jak trudno jest prowadzić dom.
Natomiast ja bym chciał jeszcze zapytać o to finansowanie, bo wspomniała pani tutaj o tym N F Z-cie, natomiast co z finansowaniem tego N F Z-u? Czy pozw- wiemy, że to nie pozwala w całości na pokrycie tych kosztów. Co takiego powinno się stać? Bo to my możemy sobie generalnie tak pogadać i pogadać, natomiast czy N F Z on się tak przejmuje za bardzo, czy, czy nie za bardzo losem właśnie takiego domu hospicyjnego?
Proszę Państwa, musimy mieć świadomość tego, że w naszej wspólnej, w naszym wspólnym portfelu takim społecznym mamy ograniczone środki. My oczywiście oprócz tego, że rozmawiamy w różnych miejscach na temat tych niedoszacowanych procedur, wykonujemy również pracę i jesteśmy w takim programie w agenc- z Agencją Taryfikacji i Wyceny Usług Medycznych i od wielu lat raportujemy wszystkie nasze wydatki w takim pewnym ustalonym podziale. Więc ja pozostaję niezmienną optymistką i mam nadzieję, że wyliczenia, które w każdym miesiącu zespół księgowości każdego hospicjum tworzy, to będą wyliczenia, które pozwolą na realną wycenę naszych świadczeń. Ale takie współfinansowanie jest też dobrym rozwiązaniem, ponieważ powoduje pewną świadomość, pewne zobowiązanie i też szacunek do tych usług, które realizujemy, korzystając z takiego koszyka finansów. Więc mam nadzieję na lepszą wycenę, zwłaszcza że w lipcu czekają nas kolejne podwyżki wynagrodzeń dla pracowników medycznych. One za sobą pociągają w konsekwencji zmiany wynagrodzeń również innych pracowników, więc ta pula środków, które musimy przeznaczyć na lipcowe podwyżki, niestety staje się coraz większa, ale mam głębokie przekonanie, że wspólnie w takim odpowiedzialnym zachowaniu będziemy mogli sprostać tym wymaganiom, również finansowym.
Podwyżki podwyżkami dla pracowników, ale co z podwyżkami gazu i prądu?
Gdybyśmy zsumowali te wszystkie podwyżki, w których od kilku miesięcy pozostajemy, to ta kwota staje się ogromna. Przyznam szczerze, że tu pięć procent, tam to paliwo, ogrzewanie, pralnia, badania, artykuły spożywcze, z których przygotowujemy posiłki dla naszych pacjentów, zbiera się kilkadziesiąt procent. Nie chciałabym, żeby dzisiaj w Dniu Kobiet pojawiły się, wypływały z moich ust słowa jakiegoś, jakiejś skargi, ale chciałabym, żeby każdy w chwili wolnej miał taką refleksję i pomyślał o tym, w jaki sposób mógłby pomóc takim miejscom jak Puckie Hospicjum, bo ta sytuacja jest dość trudna jak w każdym domu, myślę.
Puckie Hospicjum wspiera także tych, których chorowanie, umieranie może dzisiaj nie dotyczy, ale w rzeczywistości to temat, który jest ważny dla każdego. Przygotowaliście drugą edycję raportu o dobrym umieraniu. Co to takiego?
W dwa tysiące dziewiętnastym roku wydaliśmy pierwszy raport. To była taka śmiała publikacja, ona do dzisiaj cieszy się dużym zainteresowaniem. Ostatnie chwile szczęścia, tak nazwaliśmy pierwszy raport i w nim przedstawiliśmy poziom niewiedzy, jaki jako społeczeństwo mamy na temat opieki paliatywnej i hospicyjnej, ale tam też wskazaliśmy na przykład, że deklarujemy w sytuacji choroby chęć pozostania w domu i od razu zapytaliśmy ludzi, którzy są, tworzą rodziny, są bliskimi, czy są gotowi taką opiekę w domu zorganizować, czy są w stanie towarzyszyć chorym. I dowiedzieliśmy się, i to też znajdziecie Państwo w drugim raporcie, Zaufaj bliskości, że potrzebujemy przewodników, potrzebujemy ludzi, medyków, ale też i wolontariuszy opiekuńczych, którzy będą nas prowadzili w tych trudnych tematach towarzyszenia, bycia z bliskim, ostatnich rozmów, pielęgnowania, wypełniania tego czasu, który jest poza leczeniem. Więc raport Zaufaj bliskości to taki przewodnik przez najtrudniejsze tematy związane ze śmiercią, też umieraniem i żałobą. Możecie Państwo też znaleźć tam nasz nowy projekt, projekt z ubiegłego roku, Czerwonej Teczki, i zachęcam Państwa do tego, żeby pomyśleć o tym, czy chcielibyście być na przykład dawcą narządów, gdyby się pojawiła taka okoliczność.
No właśnie przypomnijmy, bo rozmawialiśmy już na antenie Radia Kaszëbë o tej czerwonej teczce, ale może nie wszyscy wiedzą, czym jest czerwona teczka.
Czerwona teczka to zaproszenie do takiej refleksji. Jestem głęboko przekonana o tym, że w każdym domu, w każdej rodzinie, ale nawet jeśli jest to jednoosobowy taki dom rodzinny, to prowadzimy wiele różnych projektów. Robimy sobie projekt wakacje, projekt dzieci, a może wymarzony dom. Nie robimy takiego projektu na koniec życia. Koniec życia. Czerwona teczka to, to takie miejsce, to taki moment, w którym troszcząc się o bliskich, których kiedyś pozostawimy, umierając, będziemy chcieli wyposażyć w informacje, w te informacje, które dla nas wydają się dzisiaj być ważne. A mianowicie, co chcielibyśmy, żeby stało się z naszym majątkiem, jeśli go mamy. Dzisiaj częściej niż kiedyś mamy pożyczki, kredyty. I widziałam niejedno zdziwienie i smutek na twarzy bliskich, kiedy okazywało się, że, że chory, zmarły taką pożyczkę zaciągnął w tajemnicy. Więc chyba chcielibyśmy swoich bliskich, których kiedyś pozostawimy na ziemi, uchronić przed takimi niefajnymi niespodziankami. Więc jeśli zdecydujemy za życia, co miałoby się zadziać, w jaki sposób chcielibyśmy te nasze zobowiązanie uregulować, albo co ma się stać z naszymi rzeczami osobistymi, które później są przekładane z miejsca na miejsce, bo z jednej strony są jakby relikwią, z drugiej strony pachną jeszcze perfumem naszej ukochanej, bliskiej osoby, a z drugiej strony stają się nikomu niepotrzebne. Te rozterki dotyczące ostatniej drogi i pochówku, czy mieliby nasi bliscy spotkać się jeszcze w tym momencie, kiedy będziemy odchodzili z tego świata ziemskiego, czy chcielibyśmy zupełnie w innej formie być pożegnani. Wiele różnych spraw, łącznie z mediami społecznościowymi, których mamy tak wiele, jesteśmy obecni na Facebooku i Instagramie, naszej klasie i w innych miejscach. Czy one mają potem hulać bez nas, czy może ktoś miałby je zamknąć, albo po prostu je wykorzystać do jakiegoś dobrego celu, a może ktoś chciałby przekazać swój majątek na przykład na Puckie Hospicjum. Dużo jest tych informacji, więc zachęcam do lektury Czerwonej Teczki. Można ją znaleźć i pobrać na naszej stronie Puckiego Hospicjum. Niech to będzie taka chwila troski i miłości o bliskich, których pozostawimy wtedy, kiedy przyjdzie nam zakończyć to życie ziemskie.
Pani Aniu, jestem pełen podziwu, jak pani tak z taką lekkością, z taką łatwością mówi o, o takie słowa jak śmierć, przygotowanie do śmierci. A propos tych słów, nieśmiertelne słowa. Pani już wspomniała na antenie Radia Kaszëbë, nieśmiertelne słowa kropka p l. Zaufaj bliskości, kampania kolejna. Co chcecie w ten sposób osiągnąć?
Jedno, czego możemy być pewni, to właśnie śmierci w okresie rozliczeniowym to na pewno podatki, więc przy tej okazji zbiórki corocznej zachęcamy do takiej głębszej refleksji, aniżeli tylko albo aż przekazania komuś w tym roku półtora procent podatku. Wiemy o tym, że osoby zmarłe mogą być nieśmiertelne na przykład właśnie w wspomnieniach. I zachęcamy do odwiedzania naszej strony i do dzielenia się takimi zdaniami, wypowiedziami, cytatami, które wypowiedzieli nasi bliscy, bo można je w specjalnej czcionce, w takim fondzie, który jest zbliżony do zacierających się liter na, na przykład na płycie nagrobkowej albo w takim zniszczonym starym pamiętniku, który czasami odgrzebujemy na strychu po naszych babciach. Można na tej stronie umieścić właśnie tę, tą wypowiedź, wydrukować ją w różnych formach, ale wierzcie mi Państwo, że ja sama spróbowałam, samo wpisanie do tego miejsca sprawia, że robi nam się ciepło na sercu i te osoby, które wypowiedziały te dla nas ważne kwestie, stają się na chwilę żywe w naszej pamięci, więc zachęcam do tego.
Słowa dobrze się umiera na wesoło. Też kontrowersyjne, ale
Tak, nasze odchodzenie wygląda bardzo różnie. Nie ma żadnego schematu lepszej, gorszej. My możemy pewne rzeczy chcieć, oczekiwać, mówić o nich, marzyć, a ci, którzy te marzenia nasze usłyszą, może będą w momencie naszej śmierci blisko nas i sprawią, że ten moment, który jest wielką tajemnicą i budzi wielu nas lęk, obawę, strach. Ja też nie jestem od tego absolutnie wolna, ale wiem, że dobre życie może prowadzić do dobrej śmierci, a, a nieśmiertelne słowa naprawdę budzą na chwilę życie tych osób, które dla nas były ważne, a których już dzisiaj nie ma z nami.
To
Na koniec jeszcze chcielibyśmy powiedzieć tak, rozliczamy podatki i zachęcamy Państwa do tego, żeby je przekazać na szczytne cele, takim jakim jest Puckie Hospicjum.
Gdzie znaleźć informacje, dane K R S w, właśnie w kontekście półtora procenta podatku? Jaka strona?
Puckie Hospicjum pod wezwaniem świętego Ojca Pio, bądź też na stronie w w w kropka nieśmiertelne słowa kropka p l.
Bardzo dziękujemy za rozmowę. Naszym gościem była dziś Anna Jochim-Labuda, dyrektor Puckiego Hospicjum.
Wszystkim Państwu bardzo dziękuję i do usłyszenia.
Radio Kaszëbë.